Nie da się udowodnić tego, że niezależnie od sympatii politycznych każdy ma jakie chce, że za tego rządu jest gorzej w służbie zdrowia niż było, bo to jest nieprawda, ponieważ ten rząd skierował na służbę zdrowia znacznie większe środki niż poprzedni. Ani nie da się udowodnić tego, że za tego rządu przedsiębiorcy mają się ewidentnie gorzej i przemysł upada, bo jest to nieprawda, ponieważ to właśnie za tego rządu i tenże premier Morawiecki uczynił całą Polskę polską strefą inwestycji i że na przykład, na bardzo, na bardzo konkretnym przykładzie Katowicka Specjalna Strefa Ekonomiczna, która funkcjonuje już lat 25? 30? Kto z Państwa wie? Ponad 25. W ostatnich kilku latach zwiększyła obrót i przysporzyła regionowi korzyści 70% z tego, co w całości w ostatnich kilku latach. To znaczy, że ten rząd, ten Morawiecki robi coś złego temu regionowi? Sprawny prezes strefy to jedno, ale możliwości, jakie stworzono, żeby ten sprawny prezes mógł dobrze funkcjonować, to drugie. Bez tego jego największe umiejętności by nie dały takich realnych możliwości. A wiem to między innymi z ostatniego spotkania z panem prezesem Michałkiem właśnie podczas tego Kongresu Mobilności, gdzie mówił o tym, ile w budżecie strefy i w obrocie gospodarczym się pojawiło przychodów, przepływów, ile firm zainwestowało w regionie śląskim. Więc to, co pani mówi, może nie jest to kłamstwo, tylko wynika z niewiedzy, ale jest to na pewno nieprawda.
Ale oczywiście, że jest prawdą. Trzeba będzie artykuł napisać i odnieść się do pana słów, panie prezydencie. A teraz proszę odpowiedzieć na pytanie.
Pani radna nie ma udzielonego głosu.
Panie przewodniczący.
Bardzo proszę kontynuować, prezydencie.
Prawda, pani radna, nie jest tam, gdzie by pani chciała, tylko tam, gdzie jest. I ona w faktach jest taka, że obroty polskiej gospodarki się zwiększyły, że strefa wzrosła, że Morawiecki zrobił z Polski strefę inwestycji, że samorządy otrzymują pieniądze na inwestycje, że my z tego też korzystamy, że w ostatnich kilku latach pojawiło się w jaworznickiej oświacie inwestycji więcej niż przez ostatnich 50 prawdopodobnie, może 40, i że szkoły się zmieniły. I to nie są kłamstwa, to są fakty.
I może pani mówić, że to jest nieprawda, no ale wyjdzie pani w końcu na osobę niepoważną. A może lepiej tak do końca się nie pogrążać. I teraz a propos mojego uczestnictwa w Komitecie Honorowym premiera Morawieckiego. Ja się z tego czuję zadowolony, że zostałem do niego zaproszony. Przyjąłem to zaproszenie po raz wtóry, bo w poprzednich wyborach również byłem w Komitecie Honorowym premiera Morawieckiego i czuję się wyróżniony, zadowolony. A w czyim miałbym się pokazać? W Komitecie Honorowym Tuska?
W żadnym.
Pani radna, pani radna, pani radna.
Przecież pan jest prezydentem wszystkich Jaworznian.
Proszę kontynuować, prezydencie.
Od lat staram się Państwa przekonać do tego, że uprawianie polityki na takim szczeblu i takiej to jest wyraz krótkowzroczności i głupoty, braku pragmatyzmu. Samorządy nie powinny być uwikłane w spory polityczne, ale każdy z nas ma prawo prywatnie mieć przekonania i je manifestować. Tak jak pani je manifestuje, tak ja swoje prywatne przekonanie i również jako prezydent miasta manifestuję, przyjmując honor uczestniczenia w komitecie premiera Morawieckiego. Uważam to za zaszczyt. Premier Morawiecki zaproponował uczestnictwo w takim komitecie nie jak leci komukolwiek, tylko osobom, która uznał z jakiegoś powodu ważne, istotne i będąc w gronie profesorów, rektorów, przedsiębiorców, znaczących działaczy społecznych, związków zawodowych, świata kultury, sportu, to jest tylko trzech prezydentów z regionu zaproszonych do tego. Ja to odczuwam jako wyróżnienie. Pani nie, pani problem. I proszę Państwa, tenże premier Morawiecki, patrząc na to pragmatycznie, na przykład jak robią to perfekcyjnie Czesi, naszemu miastu przysporzył w ostatnich latach bardzo dużo korzyści. Jak mało który zaryzykuje twierdzenie, jak żaden premier przed nim. To on współdecydował o tym, że tutaj powstanie ta stolica polskiej mobilności elektrycznej. To on współdecydował o tym, nacisnął przycisk zielone światło dla ustawy, która dała nam możliwość stworzenia Jaworzyńskiego Obszaru Gospodarczego. To on zdecydował o tym, żeby przeznaczyć 100 milionów na obudowę tej strefy gospodarczej i bardzo prawdopodobne, że wkrótce to on zdecyduje o tym, żeby nie mniejsze pieniądze przeznaczyć na dalszy rozwój tej strefy. To, proszę Państwa, czy nie byłoby niewdzięcznością z mojej strony, gdybym powiedział, odmawiam panu, panie premierze, uczestnictwa w takim komitecie, bo tego sobie życzy pani radna Sikora.
Sobie niczego nie życzę od premiera.
I wie pan, ryzykowałbym to, że na sesji mi na przykład taka pani radna Sikora może wytknąć to, że ja jestem w pana komitecie. I teraz stanąłby po drugiej stronie ten człowiek i powiedziałby, a może by tylko pomyślał, rany boskie, czy jakiś stoi naprzeciwko mnie wariat? Mógłby tak pomyśleć? Mógłby, prawda? Dlatego ja wolę wybierać pani radna tak, jak ja uważam, a nie tak, jak pani uważa. Pani decyduje o swoim życiu, a ja o swoim. Pani bierze odpowiedzialność za swoje życie, a ja za swoje. I nic pani do tego, jakich ja dokonuję wyborów.
Ale ja nie rozmawiam o pańskim życiu, ani o moim.
Bardzo proszę nie prowadzić dyskusji w ten sposób.
Ale panie prezydencie, pan zmobilizuje pana prezydenta, żeby zaczął myśleć.
Pani radna, pani radna,
Ale to jest żart. Żartuję pani sobie.
pani radna.
Wiem, że pani jest niekulturalna, ale bez przesady.
Bardzo proszę, bardzo proszę.
Także proszę państwa, tak, jestem w komitecie honorowym premiera Morawieckiego i namawiam wielu z państwa, żebyście patrzyli na niego tak, jak powinno się na niego patrzeć, a nie przez pryzmat uprzedzeń, plotek, botów, fake newsów, hejterów, pożytecznych idiotów, bo jak będziecie w takim sposób się obracać, to w końcu też was za takich zacznie uważać. Dziękuję bardzo. Mówię teraz bardziej do mieszkańców naszego miasta niż do pani radnej Sikory i do państwa, wybaczcie. Ale jeżeli państwo, mieszkańcy naszego miasta, regionu, kraju, jak państwo uważają, ma oceniać tegoż premiera Morawieckiego, to pomyślcie sobie państwo o nim, niezależnie od sympatii politycznej. Zwróćcie państwo uwagę, że nie mówię o jego przynależności politycznej, tylko o tym, że jest premierem i odpowiada za to państwo. Że za jakiś czas, jak już Morawiecki nie będzie premierem, to będzie tak, że wszyscy będziemy pozytywnymi beneficjentami tego, co on zrobił.
Bo to za jego rządów przestano myśleć durnymi kategoriami, że jak mało zarabiamy, to jesteśmy bardziej konkurencyjni. Durnymi kategoriami, że emeryci sobie na pewno jakoś poradzą, tylko upodmiotowiono tych ludzi, każdego z nas, jeżeli chodzi o jego uposażenie za jego pracę i jeżeli chodzi o jego przyszłe dochody emerytalne. Że w końcu zauważono, że ci ludzie, którzy pracują, powinni dostawać godziwe wynagrodzenie i być względnie zabezpieczeni emerytalnie, że przed nimi jest starość, niedołęstwo, choroby i trzeba mieć pieniądze na to, żeby utrzymać mieszkanie i kupić lekarstwa. To ten Morawiecki to zrobił. I jakby się on pani nie podobał, to to jest jego zasługa. Ja pamiętam, jak ludzie ze wszelkich formacji, PiSu, Platformy, Lewicy uważali, że to jest w ogóle świetna pozycja wyjściowa, jak my zarabiamy 1/5 tego, co zarabiają na zachodzie Europy, bo dzięki temu to się firmy lokują w Polsce, a nie lokują się gdzie indziej. Jak mnie również ludzie z PiSu do tego przekonywali, ja mówiłem, w ogóle co wy opowiadacie? I dzisiaj jest tak, że dociągnęliśmy dzięki zmianom, jakie ten rząd wprowadził, do tego, że ten poziom płac się powoli zbliża do poziomu jeszcze ciągle tych niżej uposażonych w Unii Europejskiej, ale się zbliżamy. A jak niedawno, proszę Państwa, byliśmy na 1/5, później na trochę większym poziomie, ale bardzo niskim. I jeszcze jedno, że jakbyśmy tej władzy nie oceniali, czy ona się komuś podoba, czy się nie podoba, to jeżeli chodzi o udział takiego postępu technologicznego, organizacyjnego i mającego swoje przełożenie na PKB, to tak jak było w ostatnich latach, to nie było przez ostatnich 30 albo 40. I ktoś te mechanizmy stworzył i dał takie możliwości. I czy to się Państwu podoba, czy się nie podoba, to Morawiecki dzięki temu do historii przejdzie. On nas pewnie w niej nie będzie wspominał, ale o nim tak. Tak jak mówią o Kwiatkowskim, tak jak mówią o planie Marshalla, tak jak mówią o Bismarcku, który wprowadził system ubezpieczeń społecznych i emerytalny, to on do historii przejdzie. I hejterzy nie będą mieli żadnych racji. Historia go moim zdaniem oceni pozytywnie. Dziękuję.